Okej, dzisiaj widzowie chyba się czeka. Dobra. Dzisiaj widzowie robimy nowy świacik w no w, w Minecrafcie. No i czekajcie, muszę wejść. No i jakoś musimy przetrwać. No i ale trochę tutaj będzie niestety reklam. Więc mogę zginąć łatwo. Buduje mi się jeszcze. Budowanie terenu. Bu, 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 bu. Herobrine buduje moją planetę. Ja to jest serio, bo Herobrine buduje planetę. No dlaczego to o z kreską było takie malutkie? No nie, no jeszcze go... Nie no, no dobra, chociaż tu są drzewa. Bo na tamtym spawnie zespełniłem się w dżungli. To był najgorszy spawn, bo tam drzew nie było. Mm, ale ja mogę tutaj sobie na spokojnie tutaj, tutaj zbierać drewno. Jakiekolwiek, nieważne. No ale i tak musimy znaleźć inny biom, bo... Nie, mówiłem reklamy wszędzie.
La fiesta que tenía con mi birra de esperado. Le escribí a mis amigos que vienen de Curazao, que hace tiempo conocí, pero es que se me había olvidado. De tanto party no me acostumbrado. Pero es que bueno, mami, estoy con mi perro, así que wow, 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 wow.
Hmm. X D. Wszyscy tańczą na piwo. Dobra. Let's go, kopiemy drewno. I za... No kurde, znowu mnie ekscytuje. No mnie ekscytuje to, że mam kanał bardzo i wiecie. O co chodzi? O co chodzi? Wiecie chyba. Tak zwyczajnie chodzi.
No, drodzy widzowie, kończymy już.
No dobra, i patyki. To właściwie to wszystko. No to teraz kilof. No i lecimy pod, no i lecimy coś. Tutaj jakiś cobblestone. A wy przez ten czas może jeszcze zdążycie, nie wiem, zasubskrybować. Ja już lecę na dół. Zasubskrybuj, zanim wykopię te, ten cobblestone. Uwaga, nie zdążysz. Trzy, dwa, jeden i koniec. Zasubskrybowałeś. Ja będę sprawdzał. Dobra, ale myślę, że zasubskrybowałeś. Zasubskrybowałeś. Lub zasubskrybowałeś. Dobra, a teraz już możemy przejść do kopania. Nawet nie wiem, dlaczego buduję schody, jak i tak mogą się przecież podbudować. Zabrać trochę dirta. Dobra, lecę. W ogóle dlaczego mi się drewniany kilof nie kończy w ogóle? Nie rozumiem tego. Nie wiem, czy ktoś to, czy ktoś to rozumie, że ja, że mi się po prostu nie kończy drewniany kilof i mam nieskończony drewniany kilof? What the fuck? Czekaj. Kurde. Normalnie mam nieskończony, pa, no nic się nie niszczy. Nie ma żadnego paska. No to fajny Minecraft. Bo ja niedawno go zainstalowałem. A teraz robimy to. Cyk. Najważniejszy kij. Nie miecz! No po co mi dwa miecze? Ja pier... Ja pierniczę. Dobra, idę po więcej kob. O. What the f... Czego to jest... Czego to jest dirt? Hmm? Kurde.
Nie, nie wiem przegrać. Dobra. To już trwa bardzo chyba długo. Ja nie mogę robić takich filmów powyżej dwudziestu minut. Więc raczej to będzie krótszy film niż dwadzieścia minut. No i co robimy? Ten, tą siekierę. A wy zostawcie lajka, już nawet nie zdążyliście. X D D D. Dobra, zabieram crafting i wynoszę się stąd. Zakrywam dziu- dziurę. Kurde, co za gówno się postawi. No kurczę. Dobra, lecę. Nie obchodzi mnie to. No kurde, o. Sezonka. Gdzie? Mm. Tutaj wilk. Wilczuś. Pimpek. Pimpek tutaj jest niedaleko gdzieś. Bo zabił teraz owieczkę. Nie wiem, może go zabiję. Nie, żartowałem, nie zabiję Pimpka. <gasps> Lis biały, widzieliście, widzowie? To jest słodziak. Dlaczego to jest tak podziurawione? Czy to, co to jest? Dobra, dupa. <laughs> Przecież nie będę tutaj... To jest... No dobra, idę. Mam je... Miś. Elo, misiak. Czekaj. Ja mam takie... Ja myślę, że misie jednak tutaj w tym nie atakują, więc co się stanie? Au, jednak mnie bije. Dobra, misiek, zostaw mnie, albo ciebie jeszcze raz walnę i już umrzesz. Misiek, zaraz cię palnę. Chodź tu. Ujo! Ach, no sorry, nie chciałem, sorry, nie chciałem. Nie. No jak? No jak to? No dobra, już mnie zostaw. Teraz zapomniałem, gdzie to było. No nie! Proszę.
La fiesta que tenía con mi birra de esperado. Le escribí a mis amigos que vienen de Curazao, que hace tiempo conocí, pero es que se me había olvidado. De tanto party no me acostumbrado. Pero es que bueno, mami, estoy con mi perro, así que wow, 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 wow.
Jakieś gówno. W ogóle ja tego nie chcę pić. Z tego nie chcę pić takiego gówna. No misiek mnie zabił. Super. Jeżeli te itemy mi wpadły do wody, to ja nie wytrzymiam. Większa. Nie, nie większość. Ty, nie wszystkie. Nie wszystkie? No nie no, brakuje siekiery. I kilofa. Ale co tak? Tutaj pod wodę wpadło? No nie gadaj, no. Na lód? Tu? Nie no, ja nie mogę, no serio. Ja po prostu super, no. Po prostu super, jeszcze w dodatku. Mm, jeszcze w dodatku ten zrobiło się przypałowo, bo zgubiłem kilof i siekierę. Siekierę zgubiłem. Stary, a już się noc robi. Ja mam tylko dwa miecze. No dobra, chrzanić to. Chrzanić to, lecę po prostu. Lecę, bo chcę powąchać twoją dupę. Dobra, to może sobie zrobię drewniany kilof. Bo na razie to tutaj żadnego cobblestona nie widzę. Dobra, podkopię się pod tą dół i... Tylko, że muszę... Do tego to musi być potrzebny jakiś, jakikolwiek kilof. A kilofa to my nie mamy. No i w dodatku jeszcze patyki zgubiłem. Teraz, teraz dopiero teraz to zauważyłam. Patyki gdzieś zgubiłem. Normalnie. Patyki gdzieś zgubiłem. Uj! Czekaj. Uj! Dalej muszę... Z... Dobra. Trzy. Jeszcze do sześciu. Będzie przypał, bo są. Dobra, sześć. Jest sześć. Dobra, dirta to ziemię to my nie potrzebujemy. Jemy, yummy, yummy, yummy. Dobra.
Czy się serio długo... O kurwa. Nie gadaj, znalazłem pillagera. Czy villagera, osadnika. No nie, nie mogę.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach.
Proszę, żeby oni mnie nie zauważyli.
Dlatego, kiedy masz swoje plany, ale coś nie układa się po twojej myśli, to nic.
Dobra. Close. Close the door. Mm. Dobra, czekaj, muszę zabrać crafting. Cicho. Zauważyć mnie mogą. Nie zatuką od razu. Oni mnie od razu zatuką, jak mnie zobaczą. Dobra, siekiera. I widzowie, kończymy chyba na dzisiaj. Nadal muszę być cicho, bo oni cały czas tam są. Dobra. Mm. Zakrywamy się. Kurwa, brakuje mi trochę dirta. Szybko zakrywamy się. Zakrywaj dupę. Zakrywaj dupę. Dobra. Czekaj, muszę zakryć się. Ostatni. Crafting niech będzie. Zostanie crafting. Tu będzie tutaj. O cholera. Ile tu się ich uzbierało, tych mobów. Dobra, cholera. Nara, widzowie. Zasubskrybujcie.